Osiem pomysłów na dochód pasywny, czyli ten mityczny dochód pasywny. Powiem Ci też o takich moich spostrzeżeniach odnośnie właśnie marzenia o dochodzie pasywnym, o tym, że wiele osób myśli, że jak nie będzie pracowało i pieniądze będą pracowały na ciebie, no to wtedy staniesz się niesamowicie szczęśliwym, wolnym człowiekiem i to będzie to spełnienie tych marzeń. No niestety już na wstępie Cię muszę rozczarować, że jedną z takich najważniejszych kwestii, które odkryłem po latach, to jest to, że droga jest ważniejsza niż cel i tak naprawdę nie chodzi o te zarabiające na ciebie pieniądze, tylko chodzi o tą drogę, tworzenie pewnych projektów, rzeczy, produktów, pracowanie z ludźmi, pomaganie innym, a pieniądze są tylko takim zabezpieczeniem tego wszystkiego, ale warto mieć na uwadze ten jakiś, na jakichś pewnych poziomach dochód pasywny i od razu Ci mówię, że w mojej opinii nie ma czegoś takiego jak praktycznie stuprocentowy dochód pasywny. Zawsze jakąś pracę musimy włożyć, ale oczywiście jest praca, którą wykonujesz non-stop, którą wykonujesz na przykład projektant, architekt musi zaprojektować ten dom, wykonuje pracę, dostaje pieniądze i w kolejnym miesiącu znów musi taki projekt stworzyć, żeby zarabiać. Jeżeli ktoś jest fizjoterapeutą, trenerem osobistym, no to jeżeli nie ma tego dochodu pasywnego, to ciągle musi pracować, to ciągle musi się martwić o to, czy będzie miał klientów. No i w momencie, kiedy nie ma tych klientów, jego biznes po prostu upada i to jest jeden, myślę, z takich większych stresorów wielu osób, więc moim zawsze marzeniem było to, bo ja nie lubię takich prostych, powtarzalnych czynności, które wykonuję, zarabiam i później znowu muszę je wykonywać, żeby zarobić. Oczywiście robię też często webinary, ale to jest inna kwestia, bo nie muszę ciągle nagrywać kursu i nie, nie muszę ciągle pracować z klientem jeden na jeden, więc też mam dużo takich dochodów jeden do wielu, tak? Czyli na przykład prowadzę Zooma, co prawda prowadzę Zoom z moimi kursantami, na przykład w Akademii Social Media, ale jest to raz w tygodniu, zbierają się osoby i jest ta komunikacja jeden do wielu, a już taka praca jeden na jeden, pracuj ze mną, jeden na jeden na mentoringu jest już wyżej wyceniana i oczywiście czasami jeszcze zdarza mi się sprzedawać swój czas za pieniądze, ale jest on wtedy o wiele wyżej wyceniony. Więc opowiemy sobie jakby z mojej perspektywy, jakie to są te źródła dochodu pasywnego, być może będą to takie pomysły, na które nie wpadłeś i powiem Ci też o moich zabezpieczeniach, moich takich poziomach dochodu pasywnego, co mi powoduje, że, że coś mi kapie, czyli mam coś stworzone, na przykład napisaną książkę i praktycznie bez mojego udziału, czyli raz ją piszę i później latami coś na mnie zarabia. I to jest właśnie ten poziom dochodu pasywnego. Więc startujemy jak zwykle konkrety. Więc pierwsza kwestia, która kojarzy się od razu z dochodem pasywnym, to są nieruchomości. Czyli kupujesz, inwestujesz w nieruchomość i poza tym, że ta wartość tej nieruchomości, jak sobie spojrzymy na statystyki, ona stale rośnie. Oczywiście są tam różnego typu podpowiedzi, że to się kiedyś skończy, że ta bańka pęknie. No ja się nauczyłem tego, że nie słucham się tłumu i po prostu kiedyś trzeba te nieruchomości kupić, więc jakby nie czekam, jak niektórzy, wieczność, bo ktoś tam powiedział w, w jakiejś telewizji czy gdzie indziej, że ta bańka pęknie. No i te nieruchomości nie dość, że zarabiasz na tym, że je wynajmujesz, to jeszcze do tego zarabiasz na wzroście wartości. Oczywiście jest to bardzo popularny instrument, jak to niektórzy mówią, że Polacy pokochali inwestowanie w nieruchomości, ale uważam, że to wynika też trochę z tego, że jakby nie za bardzo mają alternatywy, no bo jeżeli weźmiemy sobie kwestię giełdy, inwestowania w akcje różnych spółek, no to jeżeli sobie spojrzymy na polską giełdę, nie jest to zbyt atrakcyjne dla wielu osób, więc jakby takim najbardziej, najczęściej wybieranym tym dochodem pasywnym, pomysłem na dochód pasywny są właśnie nieruchomości. I teraz moich kilka takich podpowiedzi, jeżeli właśnie chodzi o ten dochód pasywny, na przykład z nieruchomości, to ja wyznaję właśnie taką zasadę, że inwestuj w to, co rozumiesz i w to, to na czym się znasz. No jakby inwestowanie w nieruchomości nie jest aż tak skomplikowanym narzędziem inwestycyjnym, więc myślę, że rozpoznanie i zrozumienie, na czym to polega, nie jest aż takie trudne, no bo większość osób na jakimś tam poziomie intelektualnym, po iluś tam latach pracy, dorabiania się, budowania swoich często domów, kupowania nieruchomości dla siebie, no raczej rozumie, jak to działa, czyli wynajmujesz nieruchomość, oczywiście warto tutaj się zgłębić. Ja na przykład korzystam, mam wielu klientów, znajomych, bo to się tam często po czasie zaciera, którzy są agentami nieruchomości. Mam co najmniej kilka takich osób. Dzięki temu mam, ja nie muszę się tego wszystkiego uczyć aż tyle, chociaż wiele o tym czytałem, uczyłem się, bo zawsze mam zaufanych ekspertów i to też jest bardzo ważne w inwestowaniu nieruchomości, żeby mieć osoby zaufane, żeby po pierwsze mieć swoją wiedzę, rozpoznać ten rynek, w który inwestujesz, ale też mieć zaufanych agentów nieruchomości, bo to są osoby, które często gdzieś tam takie, powiedzmy, rodzynki i perełki spod lady dla ciebie mogą mieć. Pamiętaj, że agenci nieruchomości, te oferty, które są już gdzieś tam na tych znanych portalach, serwisach z ogłoszeniami o nieruchomościach, to są to już no, przeważnie te bardziej takie przebrane, że te najlepsze perełki, to one często właśnie trafiają do agentów nieruchomości. Więc jest to prosty model. Z takich tipów, no to jest to, że nie zawsze musisz po pierwsze mieć od razu milionów złotych, że niektórzy na przykład na początku zaczynają swoją przygodę od inwestowania na przykład, nie wiem, w garaże, czy jakieś tam lokale do wynajęcia, które kupili nie aż tak drogo jak na przykład, nie wiem, mieszkanie, kawalerkę czy jakieś mieszkanie do wynajęcia w Warszawie. I to jest tak jak z oszczędzaniem, że nie zawsze musisz mieć od razu miliony, żeby oszczędzać. Chodzi bardziej o ten nawyk, o zrozumienie rynku, o tą wersję beta, czyli przetestowanie jakby całego procesu zakupu, wynajmowania nieruchomości, załatwienia tych wszystkich kwestii prawno-administracyjnych. Więc na przykład jeżeli kogoś nie stać przykładowo od razu na zakup nieruchomości, drogiej nieruchomości w Warszawie, to może pomyśleć sobie na przykład o wynajmowaniu nieruchomości typu garaż, gdzie już zaczynasz jakby w jak, na jakimś poziomie mieć właśnie ten dochód pasywny. Więc nie chodzi zawsze o tą wielką kwotę. Ja też długo czekałem, jakby długo musiałem się przygotować i też finansowo do tego, żeby kupować nieruchomości, które będę wynajmował. I też oczywiście był to długi proces, pomimo że jakby miałem ten plan, miałem ten cel od wielu, wielu lat, No ale inwestowałem też w swój biznes i jakby to jest jedna z takich najważniejszych inwestycji. No i ten poziom tutaj pasywności w zakupie nieruchomości. Oczywiście wiem, że też jest bardzo dużo różnych lęków, typu wiele osób nie wynajmuje swoich nieruchomości, bo boi się tych nieuczciwych wynajmujących i tak dalej. Ja uważam, że jeżeli dobrze poczytasz, poszukasz, no to są po prostu firmy, które zabezpieczą cię przed tym najmem, który może być problematyczny. I też uważam, że zawsze warto po pierwsze poprosić o pomoc specjalistów, nie bać się prosić o pomoc specjalistów, którzy na przykład zajmują się właśnie wynajmem nieruchomości. Wystarczy sobie wpisać w Google, zapytać dobrych agentów nieruchomości, czy znają firmy, które pomagają zabezpieczyć się, są na to różnego typu kroki prawne, żeby no w dużym stopniu zabezpieczyć się przed tymi nieuczciwymi lokatorami, nieuczciwymi wynajmującymi. No i oczywiście zawsze jest ryzyko, tylko podpowiem Ci taką bardzo ważną rzecz. Jest ten szum medialny, który gdzieś tam się pojawia w mediach odnośnie właśnie, no bo temat tego, że ktoś zajął mieszkanie i się nie chce z niego wyprowadzić, ktoś traci nerwy, jest to tak przerażające, dlatego że jest to medialne. Czyli nie pisze się raczej artykułów w nagłówkach Onetu, że tam Cecylia zakupiła nieruchomość, wynajęła ją i teraz otrzymuje tam trzy tysiące złotych miesięcznie za wynajem nieruchomości. No nie jest to żaden hit, nie jest to coś, co będzie klikalne, więc o tych takich pewnie milionach Polaków, nie mam dokładnych statystyk, którzy wynajmują swoje nieruchomości, jest to dosyć spora grupa, tak proporcjonalnie mówiąc, i o tych osobach się nie pisze. Tych, którzy z sukcesem wynajmują nieruchomości, zawsze nagrywa się TikToki, pisze się właśnie o tych klikalnych tematach. Więc ja zawsze mam taką prostą zasadę, wpisz sobie, czy jeżeli używasz na przykład, nie wiem, Perplexity, czy nawet czata G P T, wpisz sobie pytanie, oczywiście to sprawdź, statystyki, ile jest procent, nie wiem, nieuczciwych wynajmujących w Polsce. Po prostu poszukaj sobie statystyk, czyli cyfry, a nie emocje. Więc tutaj zasada, jeżeli chodzi o nieruchomości, inwestuj w to, co rozumiesz, to na czym się znasz. Ja na przykład nie inwestuję, mam bardzo prostą zasadę, nie inwestuję, nie podejmuję jakiegoś nadmiernego ryzyka, inwestując w coś, czego nie rozumiem, albo zrozumienie tego by musiało mi zająć bardzo dużo czasu, bo ja się, co zawsze często mówię, że zawsze koncentruję się na rozwoju biznesu i to jest moje główne źródło generowania dochodu, a te wszystkie inne elementy są sposobem, żeby ten dochód, który wygeneruję, który zostanie już moim zyskiem, zabezpieczyć. I właśnie nieruchomości są jednym z takich chyba najważniejszych. Pierwszych, które gdzieś tam do głowy nam wchodzą, to jest właśnie wynajmowanie nieruchomości. Drugi niesamowicie bezpieczny, chyba najbezpieczniejszy instrument, czyli obligacje. Teraz z racji dużej inflacji w Polsce, no to wydaje się, że te obligacje mają dosyć wysoką stopę zwrotu, no bo one są tam indeksowane do inflacji, no i ponad inflację tam na przykład wychodzi ci dwa procent, czy tam jeden procent. No i jest to taki bezpieczny sposób zabezpieczenia swojego kapitału i oczywiście no im większa suma, tym będzie to bardziej odczuwalne, ale są niektóre takie właśnie wyliczenia, że gdybyś miał jakąś tam kwotę pieniędzy i ulokowałbyś je na obligacjach Skarbu Państwa, no to ile musisz mieć pieniędzy? Chyba z tego co wiem, może kwota być dosyć wysoka dla niektórych, że jest to pięć milionów złotych, że Z różnych wyliczeń, że gdybyś włożył na obligacje te pięć milionów złotych, no to one ci w miarę taki sensowny byt zapewniają, że tam na jakimś poziomie sobie możesz żyć, no i ten procent składany, czyli nie wyjmujesz kapitału, tylko po prostu żyjesz sobie rok po roku, te pieniądze rodzą ci pieniądze z odsetek. Tak samo też jest w nieruchomościach, że jakby takim moim spostrzeżeniem było to, że jeżeli zainwestujesz w ileś tych nieruchomości, no to w którymś momencie te nieruchomości kupują ci kolejne nieruchomości. To jest jakby ta magia procentu składanego, czyli na początku, tak samo z oszczędzaniem, początek oszczędzania jest najtrudniejszy, najbardziej bolesny, bo jakby nie jest też motywujący, no bo nie widać tej góry pieniędzy, ale jeżeli połączysz oszczędzanie właśnie z tego typu dochodami pasywnymi, gdzie pieniądze pracują na ciebie, no to w którymś momencie zaczynasz jakby rozumieć, że na początku ty pracowałeś na te pieniądze, ale później te pieniądze już pracują na ciebie. Więc obligacje są łatwe do zrozumienia, są one gwarantowane przez państwo, no i ja wychodzę z takiego założenia, jakby motywacją też dla mnie, jeżeli chodzi o obligacje, to jest to, że jak utonie państwo, które gwarantuje ci wypłatę tych środków, tych odsetek, no to już wtedy wszyscy utoną i jakby już wtedy nie masz się za bardzo co przejmować tymi pieniędzmi, bo już będzie taki krach, więc na przykład nieruchomości może być problem na rynku nieruchomości, ale państwo tonie ostatnie i to jest właśnie też taki jeden z argumentów osób, które gdzieś tam dywersyfikują na zasadzie, że nie wiem, mąż prowadzi tam firmę, żona pracuje na etacie albo odwrotnie, żona ma firmę, mąż ma etat. Tutaj u nas w Łukowie bardzo często jest tak, że ktoś na przykład prowadzi firmę, a na przykład żona pracuje w szkole i ma tą pracę, czy w urzędzie, no bo u nas jakby wielkich fabryk nie ma. I to jest też takie na jakimś poziomie dla wielu osób zabezpieczenie, że jakby to wszystko się rozsypało, ten domek z kart, no to państwo i ta budżetówka to jest jakby grupa, która utonie ostatnia, że jakby jak już państwo nie jest w stanie wypłacać tych pensji urzędnikom, nauczycielom i tak dalej, czy policji, no to już mamy totalny krach. Aczkolwiek no etat nie jest, nie jest dochodem pasywnym, ale mówię na takiej zasadzie w tej konkluzji, że obligacje są trochę podobne do takiej pracy na etacie, gdzie to pieniądze pracują na ciebie i jeżeli już upadnie państwo i nie jest w stanie wypłacać ci tych odsetek, no to już naprawdę będzie źle, czyli jakby tutaj to zabezpieczenie przez państwo powinno ci dawać największy ten spokój psychiczny. Trzecia kwestia to są książki, e-booki, kursy internetowe. I teraz jeżeli chodzi o ten poziom pasywnego dochodu z produktów cyfrowych, to oczywiście jeżeli tak jak ja sprzedajesz aktywnie, czyli mam kursy, mam aplikacje, ale sprzedaję je w dużej mierze na webinarach, no to wiadomo, że jest to obarczone jakimś tam poziomem pracy, te dwie godziny na przykład, nie wiem, wieczorem czy w sobotę, więc jest to jakaś praca, ale jakby to, jak ona się przekłada później na sprzedaż, no jest to warte tej gry, ale ja mówię tutaj bardziej o pasywności na takiej zasadzie, że tak jak na przykład mam książki wydane przez wydawnictwo i moją jedyną pracą to jest to, że ja te książki napisałem i one mi tam budują ten dochód pasywny, bo jakby już wydawnictwo zajmuje się marketingiem. I tak samo jest na przykład z kursami. Możesz kursy oczywiście sobie wystawić na jakimś portalu typu Web to Learn czy My V O D kropka I O, Nafi kropka I O, gdzie po prostu ty się zajmujesz marketingiem, nie? Czyli nagrywasz kurs, ale też jakby po twojej stronie jest Aktywne sprzedawanie, czy ustawienie reklamy, czy zrobienie live'ów, czy wysłanie mailingów, czy sprzedawanie w storiesach, no robisz to aktywnie, czyli jakąś pracę musisz wykonywać, jeżeli chodzi o marketing, no bo raz nagrałeś kurs i też w zależności od różnych branż, taki raz nagrany kurs, raz napisana książka może sobie pracować na ciebie rok, dwa, dziesięć lat. dziesięć to już być może będzie to gdzieś tam trąciło myszką, ktoś tam sobie zobaczy, że wyglądałeś wtedy dziesięć lat młodziej, ale są niektóre branże, jakaś psychologiczna branża, przykładowo zdrowia, że tam aż tak wszystko dynamicznie się nie zmienia. W przypadku przykładowo kursu o reklamie na Facebooku, no to wiadomo, że ten kurs się będzie deaktualizował w momencie, kiedy Facebook na przykład coś zmieni, ale tu jest też taki tip, że wystarczy raz w roku nagrać kurs na przykład z aktualizacją dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli Facebook Ads dwa tysiące dwudziesty szósty. I teraz jeżeli wystawisz sobie taki kurs na Udemy, czy powiedzmy eduj kropka p l, gdzie ta firma zajmuje się sprzedawaniem, polecaniem twoich kursów, tam są programy partnerskie, oczywiście biorą też pewną prowizję, ale ty zajmujesz się tylko nagraniem kursu. Czyli możesz w którymś momencie jakby ta idea, że w którymś momencie nagrasz ileś tych kursów, napiszesz ileś tych książek, tych e-booków, na przykład na Amazonie, i możesz sobie zrobić jakiś tam urlop, nie wiem, miesiąc, dwa miesiące, możesz pół roku i prawdopodobnie powinno coś tam ci kapać. I teraz jeżeli sobie zbudujemy kilka takich źródeł dochodu, to nie jest to może jednorazowe jakieś przelewy na dziesięć tysięcy złotych, ale z różnych źródeł te pieniądze ci gdzieś tam sobie kapią i dają ci to zabezpieczenie, czyli jakby twoja praca i twój kapitał pracuje na ciebie i to jest w tym piękne. Czwarte źródło dochodu pasywnego to jest na przykład kanał na YouTube. I też oczywiście tutaj są pewnego typu ograniczenia, jeżeli chodzi o sezonowość, też inaczej potrafi na YouTubie spaść dochód z wyświetlania reklam, bo tak się zarabia głównie na YouTubie, że publikujesz filmy, no i masz tam powiedzmy dochód pasywny z tego, że YouTube wyświetla u ciebie na twoich filmach reklamę. No i też mogą tutaj dochody spaść o pięćdziesiąt procent tylko dlatego, że robi się cieplej i mniej ludzi korzysta na przykład z YouTube'a, czy powiedzmy firmy ograniczają budżety reklamowe, ale jest to jakiś na pewno poziom tego dochodu pasywnego, szczególnie teraz, jeżeli chodzi o shorty, gdzie włączono reklamę na shortach, na YouTube Short i tam zauważyłem dosyć duży wzrost, jeżeli chodzi o zarabianie na shortach. Oczywiście to nie są jakieś potężne pieniądze, o wiele więcej się zarabia na filmach poziomych, ale przykładowo jest to wzrost z jednego złotego, na przykład z takiego shorta tam w pierwszym tygodniu od publikacji do na przykład pięciu, siedmiu złotych, więc jest wielokrotność, dlatego że uruchomiono reklamę w shortach jakiś czas temu, a nagranie takiego shorta zajmuje dwie trzy minuty, jeżeli w moim przypadku, więc daje to też pewien taki dodatkowy dochód pasywny, więc taki twój kanał na YouTube, oczywiście najwięcej na kanale na YouTube zarabia się na przykład sprzedając swoje produkty, książki, kursy, czy na przykład reklamując jakieś firmy, współprace influencerskie, ale taki dochód pasywny wynika z tego, że po prostu pojawiają się reklamy, na których ty zarabiasz. I w dobie sztucznej inteligencji, na przykład nagrywanie bajek, tworzenie jakichś kanałów z teledyskami wygenerowanymi przez A I, nagrywanie medytacji, to też często pokazuję u mnie na webinarach. Jeżeli chcesz przyjść na taki webinar, to sobie wpisz adres strony pięć dni z A I kropka p l i tam zapiszesz się na pięć webinarów, gdzie uczę właśnie, jak to zrobić technicznie. Piąte źródło dochodu pasywnego u mnie od wielu lat to jest subskrypcja, czyli na przykład mam pewne produkty, usługi w subskrypcji i jest to na przykład Akademia Social Media, czyli tam płacisz sobie co miesiąc sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za dostęp tam do moich prawie czterdziestu kursów, czterech spotkań w tygodniu na mastermindach, gdzie uczymy się nowych rzeczy, jak się pojawia jakaś zmiana algorytmu, pojawia się jakieś nowe narzędzie, omawiamy sobie, robimy takie kursy typu jak pisać newsletter, więc raz w tygodniu spotykamy się w poniedziałki o siedemnastej w Akademii Social Media, no i się uczymy. No i teraz wiele osób potrzebuje, myślę, że w każdej branży, że po pierwsze chcą być w pewnej społeczności, chcą mieć aktualizację wiedzy, czyli chcieliby mieć jakieś miejsce, gdzie zawsze przyjdą i będą mieć tak jakby tą świadomość, że ciągle się rozwijają, że mogą przyjść, zadać pytanie, stworzyć też społeczność ludzi podobnych do nich i jakby to jest to źródło dochodu pasywnego, czyli możesz sprzedawać kursy na zasadzie jakiejś kampanii, że ktoś może sobie wejść, ten kurs zakupić, ale możesz też na przykład dać cały pakiet swoich kursów właśnie w takiej płatności abonamentowej i to jest też właśnie jeden z takich sposobów dochodu pasywnego, że ten abonament generuje ci ten jakiś stały w miarę przychód z tego, co wypracowałeś sobie wcześniej. Szósty pomysł na dochód pasywny, też taki nie bardzo popularny, to jest to, że właśnie siła twojej marki, siła twojej listy mailingowej, więc po to też buduje się tą markę, też w przypadku tej listy mailingową, że nie tylko może ona służyć do tego, że sprzedajesz swoje produkty i promujesz jakby swoje produkty, ale możesz też tak w cudzysłowie wypożyczyć tą listę mailingową, czy też wypożyczyć swoje zasięgi, swoją markę na zasadzie też takiej właśnie współpracy J V, czyli joint venture, czy współpracy influencerskiej, że ktoś wie, że ty masz zasięgi, wie, że docierasz do jakiejś grupy osób, no i umawiając się na jakiś podział dochodu z tej całej kampanii, po prostu ty zapraszasz na przykład na live'a, na webinar daną osobę, czy wysyłasz maile, czy na swoim kanale na YouTubie, czy na Instagramie pokazujesz czyjś produkt w zamian za to, że ta osoba dzieli się przychodem. Oczywiście tu jakąś pracę musimy wykonać, nawet samo wysłanie maila, ale też jakby posiadanie własnej listy mailingowej, własnego newslettera, własnego bloga, mediów społecznościowych, to jest tak jakby też musisz mieć świadomość, że to jest taka siła, nie jest to w stu procentach dochód pasywny, ale twoja marka osobista może być tak trochę w cudzysłowie wypożyczana przez innych, no bo zanim ktoś zbuduje tą markę osobistą, może się do ciebie zgłosić i powiedzieć, widzę, że masz zasięgi, nie wiem, wśród wędkarzy, a my mamy sklep internetowy z wędkami, jak moglibyśmy współpracować? Więc siła marki to nie jest tylko po to, żebyś tworzył swoje produkty i swoje rzeczy sprzedawał, ale też jakby w pewnym sensie dochód pasywny, czyli mało pracy, dużo pieniędzy, daje ci zbudowanie marki osobistej, zbudowanie własnej listy mailingowej, to jest kolejne źródło dochodu pasywnego. Samo to, że jak masz dobrze zbudowaną listę mailingową, masz relacje z tymi osobami, masz zbudowane zaufanie, to wystarczy, że raz na trzy miesiące sprzedasz produkt, który, nie wiem, nagrałeś na przykład rok temu i zrobisz kolejną edycję połączoną na przykład, nie wiem, z trzema spotkaniami na Zoomie. Nie jest to w stu procentach pasywne, ale daje duży poziom tej pasywności. Siódma niepopularna kwestia to jest wypożyczanie swojego hobby. Wcześniej mówiliśmy o nieruchomościach, czyli kupujemy mieszkanie, które wynajmujemy. Później mówiliśmy o wiedzy, czyli wyjmujemy naszą wiedzę z głowy i ja sobie mogę tą wiedzę wynająć, czyli kupić sobie od ciebie kurs, obejrzeć wideo, I w pewnym sensie się klonujesz, ale też możemy sprzedawać swoje hobby, czyli jeżeli ktoś robi świetne zdjęcia i jest pasjonatem fotografii, no to nie musi tych zdjęć trzymać sobie na dysku, no bo wiele osób by za nie zapłaciły nawet w dobie sztucznej inteligencji, czyli są specjalne serwisy, gdzie możesz, jak masz dobry aparat, gdzieś tam sobie podróżujesz po świecie, po Toskanii, no to możesz te zdjęcia sprzedawać. I tak samo jest, jeżeli kochasz latać dronem, czy nagrywasz jakieś fajne ujęcia wideo, no to część zamiast to wyrzucić, czy skasować, czy mieć to na dysku, możesz to zamieszczać na serwisach stokowych. Jak sobie wpiszesz sprzedawanie zdjęć, zarabianie na zdjęciach stokowych, no to te materiały, które i tak leżą ci na dysku, możesz zamieścić na takich serwisach i zarabiać na tym, że ktoś to wypożyczy w pewnym sensie, czyli użyje na przykład w swoich materiałach. Tak samo jest z muzyką. Jeżeli jesteś muzykiem, to wiele osób właśnie więcej zarabia na tym, że tworzą muzykę, podkłady do podcastów i tak dalej, czy do filmów, niż na tym, że na przykład grają koncerty. Jest wiele osób, które na TikToku pokazują, ile zarabiają na tym, że po prostu są producentami, ale głównie sampli, podkładów, które sprzedają później w internecie na różnych serwisach właśnie z dźwiękami stokowymi. Więc muzyka, film, grafika, można też sprzedawać swoje dzieła oparte na hobby właśnie w tych serwisach. No i ósma kwestia, też mało popularna, to jest udział w spółce. Czyli jeżeli właśnie, tak jak mówiliśmy sobie, masz zasięgi, czy tak jak ja mam know-how, no to też zgłaszają się do mnie osoby, które po prostu mówią: Mirku, zbudowałbyś mi lejek, ty masz doświadczenia, mam świetny produkt, masz zasięgi, masz rozpoznawalność, a ja tego nie mam. Umówmy się na przykład na udział tam jakiś procentowy i powiedzmy dołącz do naszej spółki, będziemy zarabiali, będziesz zarabiał sobie na procencie. Więc jakby ja oddaję to swoje know-how w jakiejś tam niszy, w jakiejś branży, pokazuję, pomagam wdrożyć dany produkt, no i po prostu wtedy się umawiamy na jakiś procent od sprzedaży, czyli raz rozpędzasz pewną lokomotywę, raz oddajesz swoją wiedzę, żeby później zarabiać non-stop pasywnie. Też często to jest jak z nieruchomościami, bo ludzie widzą jakby możliwość zakupu nieruchomości, wynajmowania jej i później sprzedania, jeżeli będzie taka potrzeba, za jakąś tam wyższą kwotę, czyli zarobienie też na wzroście ceny nieruchomości. To często jest też tak z firmami, czyli jeżeli się dogadasz z taką firmą i otrzymasz udziały w ramach współpracy, no to później, jeżeli ta firma będzie sprzedawana, tak często jakby do tego się też dąży, no to dostajesz wtedy proporcjonalnie jakąś kwotę pieniędzy, troszeczkę tak jakbyś dał wynająć swoją wiedzę i później tą nieruchomość byś zbył. Super, jeżeli któryś z tych pomysłów super Ci przypadł do gustu, albo na przykład chcesz napisać w komentarzu, jaki Ty masz pomysł na dochód pasywny, być może go pominąłem, to skomentuj pod tym podcastem, no i słyszymy się w kolejnym odcinku podcastu w każdy poniedziałek o siódmej piętnaście. Zapisz się też na pięć dni z a i kropka p l, jeżeli chcesz się uczyć sztucznej inteligencji, odwiedź mój kanał na YouTubie i do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu. Trzymaj się.